Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice.
Dziękuję. Myślę, że to nie ostatni raz na scenie jeszcze dziś.
Dzień dobry! Witam serdecznie na Liwoczu w gminie Brzyska.
Yy, proszę Państwa,
Dni Liwocza piękne są. Kojarzycie ten utwór z tamtego roku?
yy, już za chwileczkę na scenę wchodzi
Troszeczkę spóźnienia było, bo impreza rodzinna się nałożyła. Także proszę, proszę Państwa, wreszcie dotarłem. Były już zawody na najtwardszego strażaka, co niestety nie mogłem zobaczyć.
grupa teatralna Grubo.
Ale najtwardszy strażak Pilarko, moja twoja.
Yy, tuż po nich Liwoczanie
Tak dawniej drwale tym cieli, proszę Państwa, można było drzewo przeciąć, proszę Państwa, na czas.
i tuż po Liwoczanach pierwsza z gwiazd Luca Rossi. Ja już wiem, że jest, nawet go słychać.
Drzewo to jest chyba czereśnia. Także, proszę Państwa, stoiska gastronomiczne, handlowe, <coughs> kochany plac zabaw dla najmłodszych.
Proszę Państwa, ja jeszcze przeczytam sponsorów dzisiejszej imprezy, którzy zafundowali różne
Na scenie występ zespołów ludowych,
nagrody, upominki, gadżety.
później koncert pierwszej gwiazdy Luca Rossi i koncert gwiazdy wieczoru tegorocznych Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach Kordiana.
Po prostu byli sponsorami dzisiejszej imprezy. Jest to Domicela z Towarowej, Studio Urody Art Visage Alina Żygłowic z Kłodawy, Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Samarol Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Opatkowice, Szudy Energopal, produkty na ulicy trzeciego Maja, Bank Spółdzielczy w Kołaczynie,
No i zabawa ogrodowa z zespołem będzie, proszę Państwa. Troszeczkę chyba kropi. Za chwilę podejdziemy do zespołu Luca Rossi, a tymczasem pokazuję atrakcje i widzimy się pod sceną. Państwo, stoiska gastronomiczne, pyszne burgery, proszę Państwa.
mają zimne piwko, mają kebaby, mają frytki, hot dogi, hamburgery, kręcone ziemniaki, watę cukrową, popcorn, lody i desery różne lodowe.
Pozdrawiają wszystkich! Pukajcie tu! Wszystko! Także, proszę Państwa, również popcorn.
A to wszystko w Garbarzewce u pana Sławka.
Ale nie mylcie popcorna z muzyką. Tyry, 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 ty, tylko z pysznym jedzeniem.
Zapraszam do korzystania, zapraszam do Ziki, zapraszam na dmuchańce, zapraszam na stoiska, tam tuż koło bramy jakieś tam już słyszałem, ziołowe są różne, jest Krus, przedstawicielka, także pokropiło, myślę, że deszczu nie będzie.
Oczywiście wata cukrowa. Twist ziemniak, zwariowany ziemniak. Tam, proszę Państwa, idziemy, idziemy, idziemy. Zapiekanki, frytki, kebab box, kebab w bułce, proszę Państwa. Dla ochłody woda,
Życzę wszystkim miłej zabawy, a już za chwilę grupa teatralna Grubo.
Coca-Cola, Tymbark. Także grupa teatralna, grupa, Grubo również na dniach Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć, proszę Państwa, zawody na najtwardszego strażaka.
Prosiłbym o chwileczkę jakiejś muzyczki.
Oj, spróbowałbym piłę moja twoja, oj, spróbowałbym, tylko nie mam z kim zawalczyć. Mo-, może spróbuję podpytać i pokażemy, jak się piłuje, proszę Państwa, za ten czas. No i czekamy na koncerty muzyczne, proszę Państwa, na tegorocznych Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach, stoiska z zabawkami. Oczywiście, oczywiście.
Jak widać, proszę Państwa, chętnych się nie znalazło, ale na pewno wiecie, proszę Państwa, jak się to drzewo piłuje. Z jednej strony stoi jeden drwal, z drugiej strony stoi drugi drwal. I na czas piłuje drzewo w pół. Dawniej to i sikierami, raz w jedną, raz w drugą stronę. Później weszły piły moja twoja.
Jeszcze jeden sketch w grupie teatralnej Grubo.
No i później spalinówki. To co drwale w lasach wycinają, to tak, na tym tak wspomniałem, najtwardszy strażak przeciął to drzewo. Także, proszę Państwa, na scenie występ grupy teatralnej Grubbo i czekamy na koncert Luka Rosji, a o dwudziestej koncert Gwiazdy Wieczoru tegorocznych Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Już teraz scena, rekwizyty, zmiana garderoby.
Kordiana, już patrzę, już patrzę, szanowni Państwo, ludzi, ludzie się schodzą. Nie tylko Dni Liwocza, ale są też imprezy dzisiaj w Dębowcu, yy, w Jedliczu, w Trzcinicy, proszę Państwa, no i w Szerzynach, proszę Państwa. Także do wyboru, do koloru każdy może wpaść, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj na Kordiana i na koncert Luka Rosji przyjdzie coraz więcej na Dni Liwocza.
Zapraszam grupę
Pogoda dopisuje, troszeczkę pochlapało deszczem, ale nie jest tak źle. Animacje jest Iguła Pan. I czekamy, proszę Państwa, na koncerty muzyczne gwiazd, które już za chwilę zawitają do Brzysk, do pięknej polany parku w Brzyskach w ramach Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć. <coughs> K R U S Oddział Regionalny. Dbam o zdrowie i życie swoich najbliższych. Tutaj do tych pań można przyjść się dowiedzieć. Dzień dobry, KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice na Facebooku Szymon Konieczny.
i grupa teatralna Grubo
Można się dowiedzieć, no, ciekawych rzeczy. Jak?
W rolnictwie.
A no, no nic nie różne Świnoujście jest.
Tu jest na temat rehabilitacji.
No właśnie, macie seniorów? Można im polecić. A na pewno nie tylko Dni Liwocza nie tylko są dla najmłodszych czy na młodych, ale dla każdego od zera do tysięcy lat. Także proszę Państwa, przychodzić. Tylko jeden dzień imprezy dzieje się w Brzyskach. Proszę Państwa, tutaj a, koło Gospodyń Wiejskich ujazd, gorące serducha. A, do jedzenia. Zaprasza ta pani na czerwono. Wygląda jak serce, czerwone korale. I czy wino? Jarzębina.
Czerwona jarzębina.
Tak, na Dniach Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przybywać, a my się widzimy. No cóż, pod sceną. Na scenie Grubo. Która to godzina?
Godzina osiemnasta dwadzieścia pięć. Czekamy na Luka Rossi i na Gwiazdę Wieczoru Kordiana Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach. Szymon Konieczny, strona Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice. Dni Liwocza, witam serdecznie. Dni Liwocza piękne są. Szanowni Państwo, Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach trwają. Proszę Państwa, na scenie zespół ludowy Liwoczanie, hej! Ludzi, ludzi przybywa do Liwocza. Miejmy nadzieję, że będzie jeszcze więcej w Parku w Brzyskach, bo już za chwileczkę, proszę Państwa, Luka Rossi, no i Gwiazda Wieczoru, Kordian, moja mała maguraleczko, śliczna mała panieneczko, czy jakoś tak. Także czekam na Kordiana, zespół Luka Rossi, Rossi już jest i właśnie idziemy do nich. Może będą jakieś pozdrowienia na, na Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice, także zapraszam. Także proszę Państwa, dzieje się w Brzyskach, pogoda dopisuje. Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice.
Super. I trzecie miejsce.
Dni Liwocza, piękne są, Dni Liwocza trwają dwa tysiące dwadzieścia pięć, ze mną zespół Luka Rossi.
Utracili tytuł Kłodawa.
No ja nie mam nic do dodania, wszystko zostało powiedziane.
Starość mówią.
Zapraszamy oczywiście na koncert, na zabawę.
Ha, ja wiem, czy starość.
Bawcie się i cieszcie.
Mimo że się rozpadało, ale, ale zespół Luka Rossi rozgoni ten deszcz, bo mamy Dni Liwocza, piękny lipiec i wakacje.
Teraz, teraz to mówią, że PESEL raczej. Gratulacje na czele z sołtysem Kłodawy.
Luka Rossi.
Pozdrawiam.
Cześć.
Hop, jeszcze wyżej, kochani, jeszcze wyżej. Hop. Hop, hop, hop. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Jestem Mark, który jest tutaj na konsoli za mną. Mam nadzieję, że najbliższe chwile spędzicie z nami wspaniale, będziecie się dobrze bawić, a na sam początek na niebiesko, a potem lecimy coraz mocniej. Gotowi? W twoich ramionach chowam ciemne dni. Chcę radość życia poczuć, świat na niebiesko pomalujesz mi. W kolorze twoich oczu. Rączki! I łatwiej się oddycha. Zostaw, nie będzie o nich słychać. Ale kochani, kochani, rusz górze! Smutne dni, grubą kreską się.
Sny, a i grubą kreską świat pomalujesz mi na niebiesko i będą spełniać się nasze sny, a w nich ja i ty, ja i ty. No dobrze, kochani, to w takim razie na samym początku sprawdzimy frekwencję. Czy są teraz specjalnie? A w nich ja i ty, świat na niebiesko pomalujesz mi. Ale kochani, teraz zobaczę rączki wszyscy! Smutne dni, grubą kreską, a w nich ja i ty. Skreślimy smutne dni grubą kreską światło i będą spełniać się nasze sny, a w nich ja i ty, ja i ty.
Jak się bawi, tak się bawi gmina Brzyska! Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć trwają na scenie Luca Rossi, proszę Państwa. Ludzi coraz więcej. Zabawa na sto dwa. Na scenie Luca Rossi czekamy na główną gwiazdę wieczoru tegorocznego święta Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć Brzyska, Kordiana.
No i cześć kochani, jeszcze raz witajcie, witam was bardzo serdecznie.
Kordian jako gwiazda wieczoru, teraz pierwsza gwiazda wieczoru Luca Rossi.
No witajcie.
Tak się bawią Brzyska.
Słuchajcie, tam na tych ogródkach piłkę się... Miłością, największą miłością, a ty bądź, a ty bądź, a ty bądź tchem, każdym udanym dniem, moim marzeniem mego życia spełnieniem. I teraz wszyscy, wszyscy bez wyjątku, pokażcie wszyscy! Pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem, moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A ty bądź głośniej! A ty bądź, a ty bądź. Ale kochani, ja zobaczę wszystkie ręce! Ja chcę was usłyszeć, ja chcę usłyszeć jak wszyscy. Moim pierwszym, moim każdym uśmiechem, a ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A ty bądź moim pierwszym oddechem, moim smutkiem i grzechem, moim każdym uśmiechem. A ty bądź moją nieskończonością, mym spokojem i złością, mą największą miłością. A ty bądź.
Szymon Konieczny, strona Facebooku KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice nami koncert Luca Rossi. Tłumy Ludzi morza szum, ludzi tłum na dniach Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach, proszę Państwa. Oni przyszli dla Kordiana. Już za chwileczkę główna gwiazda wieczoru, Kordian w ramach Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach, a tymczasem lecę do Kordiana i już za moment na scenie Kordian. Jeszcze na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice ze mną Kordian, gwiazda wieczoru tegorocznego.
Serdecznie pozdrawiamy Brzyska, hej.
Tak, Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć. Już za chwilę na scenie, po góralsku i na całego.
O dziewczynie z podhalańskiej strony, tak myślałem co noc, myślałem co noc. Wszyscy razem. To moja góraleczko, góraleczko jak ze snu. Czy ty widzisz sobie twarz ten korali sznur? Góraleczko jak ze snu. Lecz to nie, to nie przypadek, że to właśnie tak. To moja góraleczko, góraleczko jak ze snu. Czy ty widzisz sobie twarz? Wtedy nie ruszaj, na razie jest okej. To moja góraleczka snu, w strumyczku woda płynie i twój koralik sznur. To jak ze snu, czy ty widzisz? To moja góraleczko, góraleczko jak ze snu, w strumyczku woda płynie i twój koralik sznur. Pojechałem w góry, najpiękniejszą znam, była ona. Zakochałem się, zakochałem się w tych niebieskich oczach, niebieskich oczach. Pomyślałem, że dziś pojadę spotkać się. Wszyscy razem! Ale tylko jedną znam. Na gorące bardziej sny, o tobie marzę cały dzień.
Spotkałem cię, zaprowadził mnie tych korali. No dobrze, słuchajcie, kochani, ja chcę zobaczyć wszystkie dłonie. Bardzo ładnie, to mi się podoba. Teraz jesteś obok mnie i przytulasz i całujesz całe dnie. Może wezmę z sobą ślub, może wezmę ślub, Zakopanem albo tu, Zakopanem albo tu. Będę kochał ciebie zrobię jeszcze więcej, jeśli chcesz. Wszyscy!
Szanowni Państwo, Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach powoli zbliżają się ku końcowi. Na scenie Gwiazda Wieczoru, Kordian. Przypominamy, że tegoroczne Dni Liwocza uważamy za bardzo udane. Na scenie wystąpili Luca Rossi, teraz Gwiazda Wieczoru, zespół Kordian, a po koncercie Kordia, Kordiana zabawa taneczna z zespołem Muzykanci. Proszę Państwa, <clears throat> tłumy w parku w Brzyskach na Dniach Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wkrótce relacja i fotorelacja z tegorocznych Dni Liwocza dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brzyskach na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. I w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Brzysk znów za rok na kolejne Dni Liwocza w sezonie dwa tysiące dwadzieścia sześć w Brzyskach. Dni Liwocza piękne są, jak co roku. No i śledźcie Państwo stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i stronę Ośrodka Kultury w Brzyskach. Będą i kolejne wydarzenia w tym sezonie wakacyjnym dwa tysiące dwadzieścia pięć. Także Brzyska, do zobaczenia!
Że dziewczynie serce strach, zrobię wszystko dla niej, oddam tobie miła cały świat. Czarne oczy, czarne oczy, kasztanowe włosy. Zakochałem się w dziewczynie, co ma piękne, no to wszyscy razem. I od nocy Twoje usta. Kochać, kochać ty, kochana, i od nocy, a na oczy patrzeć.